Tak, zdecydowałam się tutaj opowiedzieć o tym, tak jak mówiłeś, Igor, <laughs> jest już tam wielu entuzjastów tego tematu. No i zadaję tutaj takie retoryczne być może pytanie, a być może po, po trochę chciałabym też na nie odpowiedzieć. Lek czy narkotyk? No, okazuje się, że definicja zależy od półkuli, na której właśnie stoimy, no bo w Polsce narkotyk w pierwszej grupie, pierwszej grupie P, czyli tych narkotyków psychotropowych o tak zwanym zero, zerowym potencjale leczniczym i o wysokim potencjale uzależniającym, ale już na przykład w Australii psylocybina jest lekiem przepisywanym pacjentom na receptę, szczególnie pacjentom przy depresji lekoopornej. Okazuje się, że jesteśmy właściwie w takim kryzysie psychiatrycznym. Myślę, że ten kryzys i dotyczy środowiska psychiatrycznego, chociaż sama nie, nie reprezentuję tego, tego środowiska, natomiast wiem, mam kilku znajomych, którzy cierpią na depresję i, i rozumiem, że ten kryzys też tam jest. Natomiast przede wszystkim jest kryzys w nas, dlatego że szacuje się, że około miliard osób w tym momencie cierpi na zaburzenia psychiczne. Największa grupa z tego miliarda to są osoby z depresją. Około trzydzieści procent ludzi leczących się doświadcza depresji lekoopornej, a około pięćdziesiąt procent ludzi, którzy się leczą, doznaje efektów tylko częściowych. Dlaczego? Dlatego, że te efekty pozytywne często są niwelowane przez efekty negatywne, które przynoszą, przynosi konwencjonalne leczenie w postaci przepisywania tabletek zwiększających poziom serotoniny, dlatego że część, część z tych pacjentów po prostu się od nich uzależnia, a część na przykład doświadcza przybierania na wadze i tak jak powiedziałam, obniża to działanie pozytywne.
Ja to może dodam, Monika, jedno zdanie, bo byłem w zeszłym roku na konferencji Nauka Psychodeliczna w Warszawie, pierwsza polska konferencja na ten temat. I z jednej strony była tam szefowa Polskiego Stowarzyszenia Psychiatrów, która właśnie zwracała uwagę na psylocybinę, także zwracała uwagę na jej leczniczy charakter, więc myślę, że to już dotarło do tych jakby Pro, problem braku skuteczności podejścia do depresji dotarł już do najwyższych szczebli medycznych. Znowu wykładowca prawa na Uniwersytecie Warszawskim wspominał, że ta definicja czy wpisanie psylocybiny do, do aneksu substancji zakazanych jest w zasadzie niezgodna z prawem, ponieważ nie spełnia tych znamion uzależniania i braku potencjału leczniczego, więc gdyby się zna- nawet bez zmiany prawa, gdyby tylko sędziowie jakby czytali te ustawy ze zrozumieniem, to już nie powinni karać ludzi za stosowanie psylocybiny.
Dokładnie.
Takie dwie, dwie dygresje.
Mhm. No właśnie, wydaje się, że Zachód jakby mimo wszystko, że miał tradycję, dlatego że te badania prowadzone były przecież bardzo intensywnie w latach czterdziestych do lat siedemdziesiątych, gdzie ta ilość pacjentów przebadanych wtedy była niewspółmiernie większa od tej, która dzisiaj jest badana, bo jak Państwo sobie tam zaglądniecie w te badania, to czasami to jest dwanaście dwadzieścia osób, a liczy, gdzieś przeczytałam takie dane kiedyś, że w latach czterdziestych do siedemdziesiątych w Ameryce i w Kanadzie przeprowadzono badania z użyciem psylocybiny na czterdziestu tysiącach pacjentów. No, tym takim momentem chyba kluczowym, jeżeli chodzi o jakby zwrócenie się Zachodu w stronę właśnie psylocybiny, był taki jednorazowy eksperyment przeprowadzony na, na Johns Hopkins University, kiedy to podano psylocybinę pacjentom z depresji, w depresji lekoopornej i po jednorazowym podaniu poziom lęku, który później był badany przez ankietę, był czterokrotnie mniejszy niż w grupie niż w tej grupie kontrolnej, która stosowała metody konwencjonalne, czyli leki serotoninowe podwyższające serotoninę w mózgu. I później właściwie to już chyba to są lata, wydaje mi się, że to około dwa tysiące osiemnastego roku, już agencja do spraw leków w Ameryce wydała takie rozporządzenie, czy jakby taką rekomendację, można powiedzieć, do przyspieszenia badań na temat psylocybiny i uznała tą metodę za przełomową. W oparciu o te badania, które już mamy i o skany mózgu, okazuje się, że psylocybina działa na te ośrodki w mózgu, które na przykład wcześniej się nie komunikowały, zwiększa neuroplastyczność, obniża działanie ciała, ciała migdałowego, które jest odpowiedzialne za pobudzanie strachu. Co ciekawe też w tych skanach mózgu Zauważono, że pobudzane są te ośrodki, które wskazują na, znaczy to są ośrodki jakby logicznego myślenia. Też oczywiście psylocybina oddziałuje na ośrodki serotoninowe w mózgu. Serotonina jest hormonem kluczowym dla naszego życia, dla naszego dobrego samopoczucia, czy też do regulacji cyklu dobowego. No właśnie, i tak jak powiedziałeś, praktycznie ma zerowy potencjał uzależniający, a w, często jest lekiem podawanym w leczeniu uzależnień. Fizjologicznie okazuje się, że jest niemal obojętna dla organizmu i nie wiem, czy Państwo pewnie też widzieliście ten film słynny na Netflixie, gdzie w tym badaniu z psylocybiną brali udział ludzie z chorobami terminalnymi, osoby starsze, gdzie tylko po jednokrotnym użyciu psylocybiny doświadczali utraconego spokoju, lęk przed śmiercią się zmniejszał, odzyskiwali radość życia lub nawet mówili, inaczej definiowali śmierć. Nie mówili, że jest to odchodzenie, tylko jest to jakiś rodzaj przejścia z jednego wymiaru do drugiego.
Jak to mówił Paul Stamets, powrót do stanu grzybni.
<laughs>
Oczekiwany, oczekiwany powrót.
A ciekawe, nie słyszałam tego wcześniej.